Dzięki, że naprawiłeś drzwi do mojej kawiarni.
Spoko, nie ma sprawy, ale muszę już lecieć. Cześć!
<laughs> Stój, muszę ci coś pokazać.
Doktorku, ale ja teraz nie mogę.
No nieważne, chodź ze mną.
Yy, no dobra.
To jest moja nowa maszyna.
A co ona tak właściwie robi?
Mm, tak naprawdę będziesz moją testerką. Właś.
Yy, no ale... No do...
Właś.
A czy to bezpieczne?
Na pewno. Jeśli ta maszyna okaże się przydatna, to zaraz będzie nasza. Tylko chwilę musimy poczekać.
Doktorku, twoja maszyna naprawdę działa i... I to super! Jestem silniejsza i większa.
Wiedziałem, że ta maszyna wreszcie się na coś przyda.
Dobra, to ja lecę naprawiać wszystko, co zniszczyli ci złoczyńcy. Cześć!
No to jeszcze ulepszę tą maszynę.
Dobra!
Wiedziałem, że ta maszyna z- będzie przydatna. Nie mogę się doczekać, kiedy ją przetestuję. Zaczekajcie tu chwilę.
Ech, Ale, ale, ale szefie, nie wiem, czy to bezpieczne, a poza tym nie mamy nawet na to pozwolenia.
Cicho, jeden sobie pozwolenie. <laughs>
Y, Myślisz, że dobrze zrobiliśmy, puszczając go tam?
Nie wiem. Haha, mówiliście coś? Idę wyzwać tę dziewczynę na pojedynek. Ciekawe, czy się zjawi.
Pokonam cię bez najmniejszego trudu.
A więc jednak się zjawiłaś.